Strach przed lataniem i głód doświadczeń. Wstyd przed mówieniem sobie nie wiem.
Co jest ważniejsze od Pauliny?
Ogromna siła wyobrażeń.
A choćby pierwsza z brzegu ja.
To nie przypadek, że jesteśmy razem. Już teraz wiem. Wszystko trwa, dopóki sam tego chcesz. Wszystko trwa, sam dobrze wiesz, że upadamy wtedy, gdy nasze życie przestaje być codziennym zdumieniem.